Zamiast punktów karnych z fotoradarów większe mandaty Za przekroczenie prędkości nawet do 2000 zł. Takie zmiany w prawie o ruchu drogowym szykuje Platforma Obywatelska. Na ewentualnej nowelizacji stracą też samorządy, bo proponowane przepisy odbierają im prawo do używania fotoradarów.
Kierowcy na drodze muszą mieć się na baczności. Takich fotoradarów jak ten w Polsce jest ponad 600.
Nie jest intencją i nie było intencją rządu, aby fotoradary były sposobem na zarabianie pieniędzy.
Przekonywał rok temu premier Donald Tusk, choć w budżecie państwa na 2013 rok przewidziano dochody z fotoradarów rzędu 1,5 miliarda złotych. Było zaledwie 50 milionów. Teraz dodatkowo czekają nas rewolucyjne zmiany, które z poprawą bezpieczeństwa na drodze niewiele mają wspólnego. Platforma Obywatelska przygotowała projekt, który nie przewiduje już punktów karnych za zdjęcia z fotoradarów, ale za to zdecydowanie wyższe mandaty. Będą one naliczane w oparciu o średnie wynagrodzenie, które obecnie wynosi 3651 zł. I tak w przypadku przekroczenia prędkości do 11 km na godzinę mandat wyniesie 1,5% średniego wynagrodzenia, czyli 55 zł. Za przekroczenie prędkości o ponad 50 km na godzinę zapłacimy już 20% średniej krajowej, czyli 750 zł.
Niewiele osób będzie stać na zapłacenie takich wysokich mandatów, 700 zł.
Jeśli kierowca zostanie złapany przez fotoradar 4 razy w ciągu roku, to czwarty i każdy kolejny mandat zostanie zwiększony o połowę. Kara może przekroczyć 2000 zł. Pomysł PO krytykuje Patryk Jaki z Solidarnej Polski, bo bogaci piraci drogowi pozostaną praktycznie bezkarni.
Osoby bogate będą mogły jeździć niebezpiecznie, ile tylko będą chciały, bo będzie ich na to stać, a osoby biedne będą dyskryminowane i na pewno jest to krok w złym kierunku.
Ale projekt ustawy zyskał akceptację MSW i Ministerstwa Infrastruktury. Zdjęcia z fotoradarów będzie mogła robić wyłącznie Inspekcja Transportu Drogowego. Punkty karne kierowcy dostaną tylko od drogówki i tylko ona będzie mogła jeździć nieoznakowanymi samochodami. Z pomysłu Platformy nie jest zadowolony również Ryszard Kalisz.
Ludzie najbardziej się boją mimo wszystko punktów, dlatego zniesienie punktów byłoby zupełnie nieracjonalne. Ludzie się boją tego kłopotu z egzaminem, takich starań różnego typu, zapisywania się.
Ale oprócz punktów karnych projekt PO odbiera również samorządom lokalnym uprawnienia do stawiania fotoradarów. Oznacza to, że pieniądze z mandatów trafią do Skarbu Państwa, a nie do gminnego budżetu.
Cała w ogóle koncepcja fotoradarów w wykonaniu Platformy Obywatelskiej to jest drenowanie kieszeni Polaków, a teraz mamy tylko pewną wariację, pewne ulepszenie tej koncepcji Platformy.
Żeby jak najwięcej zabrać Polakom z ich kieszeni.
W dodatku po zmianach nie będzie to już zwykły mandat karny z fotoradaru, ale kara administracyjna. Dzięki temu nie trzeba będzie ustalać sprawcy wykroczenia, a kara zostanie nałożona na właściciela samochodu, czyli chodzi przede wszystkim o poprawę ściągalności mandatów.